Według badania przeprowadzonego przez AICPA CIMA we współpracy z PwC Polska w regionie CEE, ponad 70% specjalistów do spraw finansów powiedziało, że są w tej chwili w procesie wielu złożonych transformacji. Te transformacje dotyczą procesów, dotyczą wdrożeń technologicznych, ale oczywiście mają istotny wpływ na nich samych. Co w takim razie oznacza transformacja dla pojedynczego pracownika, dla specjalisty do spraw finansów, który w takim zespole pracuje?
Dla pracowników najczęściej to jest dobra wiadomość, ze względu na to, że transformacje podnoszą jakość ich pracy. Czyli dzisiaj transformacje najczęściej polegają na tym, że automatyzuje, upraszcza się, usprawnia procesy, co oznacza, że pracownicy mają więcej czasu na to, żeby skupić się na tych zadaniach, które pomagają im dzielić się swoją wiedzą, wykorzystać im swoją wiedzę, więc są pożądane z punktu widzenia pracownika. Poza tym w trakcie wdrażania projektów transformacyjnych pracownicy mają okazję uczyć się i zdobywać nowe umiejętności, zarówno analityczne, technologiczne, które są bardzo pożądane i według uczestników naszego badania 83% specjalistów do spraw finansów chce rozwijać te umiejętności i bardzo doceniają umiejętności szybkiego uczenia się i umiejętności technologiczne. Więc stwarzanie im takich możliwości na pewno jest pozytywnie przez nich odbierane.
Czyli korzyści są dosyć jasne, no ale jak to zwykle bywa, pewnie jest też ta druga strona. Czy takie transformacje niosą też jakieś zagrożenia, jakieś negatywne konsekwencje dla pracowników, dla specjalistów finansowych?
Może tak być, ze względu na to, że wdrażanie, transformacja, zwłaszcza skomplikowanych projektów, wiąże się z dodatkowym obciążeniem pracą dla specjalistów finansowych. Czyli jeżeli oni już wcześniej mieli pełne obłożenie i wykonują swoje dzienne zadania, a do tego dochodzi im jeszcze dodatkowa praca projektowa, może być tak, że będą po prostu przeciążeni i może to prowadzić do wypalenia. Dlatego bardzo ważne jest, żeby odpowiednio zadbać o zarządzanie zmianą i o zarządzanie projektami, żeby być w stanie to odpowiednio zaplanować, żeby ich nie przeciążyć i móc osiągnąć jak najlepsze korzyści wynikające z tej transformacji.
Powiedziałeś, że trzeba zadbać. Rozumiem, że o to powinni zadbać liderzy, czyli w tym przypadku tak naprawdę CFO, dyrektorzy finansowi. Czy oni są gotowi, żeby o to zadbać? Czy oni są wyposażeni w umiejętności, narzędzia, które pozwalają im we właściwy sposób tą transformację przeprowadzić, również z uwzględnieniem tych oczekiwań i tych potrzeb swoich pracowników?
Pewnie jak zazwyczaj bywa różnie. Co do zasady CFO historycznie być może bardziej skupiali się jednak na tych wynikach finansowych i na tym, co przekłada się na EBITDA. Natomiast dzisiaj rola dyrektorów finansowych i CFO się zmienia. To już nie są osoby, które przygotowują sprawozdania finansowe, ale dbają też szerzej o wartość biznesową i wykorzystują chociażby projekty transformacyjne do tego, żeby tą wartość generować.
I mieć wpływ na strategię. I też jedną z ich istotnych ról jest to, żeby zadbali i dali odpowiednie wsparcie do tego, żeby te projekty były wdrażane z sukcesem. Więc mają dużą rolę w tym, żeby upewnić się, że one są w odpowiedni sposób poukładane tak, żeby dać przestrzeń pracownikom na skupienie się na ich zadaniach projektowych.
Zgadzam się zdecydowanie z tym, co powiedziałaś. Ja ze swojej strony i projektów, które prowadzimy, wskazałbym dwie rzeczy. Jedna z tym się pokrywająca, czyli tak naprawdę możliwość dania możliwości bycia również podmiotem, a nie tylko przedmiotem tych transformacji. Czyli takie współtwórstwo ze strony specjalistów do spraw finansów tego, co się dzieje w organizacji, a z tym związane tak naprawdę druga rzecz, jak zawsze, no to z odpowiednim wdrożeniem zmiany. To tak naprawdę adaptacja tego odpowiednia, myślę, że powinna tylko pomóc. O tych rzeczach, o tym, co jeszcze powiedzieli specjaliści do spraw finansów w raporcie AICPA, CIMA i PwC w regionie CEE, możecie Państwo przeczytać na naszych stronach internetowych. Do lektury tego raportu serdecznie zapraszamy, tak również jak do kontaktu z nami.